Cześć wszystkim! Jeśli marzycie o wysokich pozycjach w wyszukiwarkach, ale nie macie cierpliwości, SEO może wydawać się drogą przez mękę. Dlaczego to wszystko tak długo trwa? No cóż, Google i inne wyszukiwarki to nie byle jakie programy. Używają zaawansowanych algorytmów, które non-stop się zmieniają, a my musimy za nimi nadążać. Indeksowanie? Spokojnie, nawet kilka tygodni to norma. Tak więc cierpliwość to podstawa, a konkurencja? Olbrzymia. Wszyscy chcą być na górze, więc musimy dać z siebie wszystko. Pamiętajcie, SEO to nie sprint, a maraton. Treść to król, a raczej królowa. Artykuły, wpisy na blogu, filmy wideo. Wszystko wymaga czasu i zaangażowania, ale jakość ponad ilość to zasada numer jeden. Autorytet strony internetowej też nie rośnie w okamgnieniu. Linki zwrotne, zdobywanie zaufania Google to proces, który trwa miesiącami, a nawet latami. Ale wierzcie mi, opłaca się czekać. SEO to gra długodystansowa. Reklamy dają szybki efekt, ale SEO to stabilny wzrost na lata. To inwestycja w przyszłość. A trendy w internecie jak wiatr się zmieniają. Dlatego regularna optymalizacja to absolutna konieczność. Jak widzicie, SEO wymaga czasu i systematycznej pracy. Ale dla tych, którzy się nie poddają, nagroda jest nie byle jaka. Trzymajcie się dzielnie, SEO wojownicy. Odwiedźcie nas na seopilot.pl.